Dokładnie to, to jest preparat dezynfekujący D R dwadzieścia, czyli Doktor dwadzieścia.
Doktor dwadzieścia, czyli kolega nasz, doktor Sir Patryk, produkuje to u siebie w mieszkaniu, ale bardzo mocno kopie, robi to kurde z wina.
Bardzo mocno kopie.
Jest jak jest. Leca na firma, jest czwarta trzydzieści. Pykam se po letku. Uchwyt, że se kurde do telefonu kurde uszkodził. Muszę se kupić nowy, bo ten długo nie pociągnie. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że podobał wam się wczorajszy, no albo poprzedni odcinek, bo nie wiem, kiedy to wpadnie. <clears throat> Nie wiem, do którego będę dzisiaj jeździł. Że wam się podobał z nowym kolegą, który wczoraj nakręciłem. Bardzo pozytywna osoba, więc jest git majonez, nie? Dobra, lecę na firma. Zobaczymy, co się będzie działo. Wczoraj trochę ludzi nie było, ale dzisiaj mają być wszyscy podobno. Działamy, działamy, działamy. Bawcie się, hej, do Dobra, są my po rozładunku, nagrywam to już chyba piąty raz. Co chwila ktoś dzwoni albo nie wiem co. Roboty bardzo dużo. Tego się można było spodziewać. Pobrań też jest bardzo dużo. Ludzie sobie nie biorą do tego, do, do, do serca, żeby nie, nie brać paczek za pobraniem, no ale co zrobimy? Taka, taka, taka nasza robota. Trzeba robić. Roboty jest bardzo dużo, więc trzeba zapieprzać. Czyli nie tylko ryzykować, że się można zarazić, ale że można mandacik chycić, czy coś w tym stylu, no bo się teraz trzeba będzie gonić. Dzisiaj też doktorka mam. Mam nadzieję, że no to jakoś pójdzie fajnie, ale jak to będzie, yy, czas pokorze. No, roboty jest dużo, ponad stuwa dzisiaj, a rejon jest dosyć rozległy. Firmy mam, do których już wiem, że się nie wyrobia. Trudno, będę to zwoził. Nie będę się aż tak przejmował, bo to nie ma sensu. Tyle no, postaram się coś odezwać w, w ciągu dnia. Pokażę wam, czego używam tam, do jak licza pieniądze. No to wiadomo, że rękawiczki, kupiłem sobie rękawiczki, no bo od firmy dostałem jedna para tydzień temu lateksowych. Raczej tyle nie wytrzymią. To że se kupił na, na rejonie piętnaście złotych, sto sztuk, więc cena bardzo dobra. Dostaliśmy właśnie ten kurde z roboty, ta taką większą butelka tego odkażacza, żeby my se psikali ten, tym alkoholem, więc to jest dobre i no troszkę dłonie niszczy. Ale co zrobię, masek nie używam, bo wiadomo, że jak jesteś zdrowy, to nie używasz. Znaczy ogólnie tak myślę, że jesteś zdrowy, bo na razie nie, nie wykazuję jakichś tam objawów i chciałbym tak, żeby tak zostało.
No i tyle, no. Leca na, na, na rejon, jada po doktorka. Na pierwszym stopie się spotkamy dzisiaj. No i tyle, no będę musieli się kurde jakoś ruszać, gonić i tyle, no. Początek rejonu ja będę robił, żeby nadgonić. A potem jego będę wysyłał z paczkami, albo jak poleca z płatną paczką, niech se szuka małych. No i będzie loto albo coś, no nie wiem, nie mam pojęcia, no. Drogi są puste, to jest plus. Więc można gonić, nie ma korków, więc się nie traci na to czasu, nie? Dobra, lecę. Postaram się odezwać na, na, na rejonie. No i dobra, jestem na rejonie, zrobiłem parę stopów, dokładnie trzy. Czekam na doktorka. Za chwilę tu powinien być. No, tracę czas niestety, no ale dobra, nic nie zrobimy. Trzeba poczekać, więc no tu już. Zostały mu trzy kilometry, powiedział, no to teraz już z dwa, może jeden. Więc lada chwila tu będzie. Będę się starał odzywać. No a my będziemy gonić, no bo inaczej zastanie nas noc, a tego nie chcę. Chciałbym do siedemnastej skończyć te sto punktów i, i jechać se do domu. O, jest doktorek, więc nie ma lipy. Przyjął tą swoją złotą strzałą. Ciąg już tu kurde gazuje normalnie. Umyłby to. No i tak będziemy se działać, nie? Dobra. No, zawieraj ta fura i będziemy se śmigać, nie? Idzie, idzie tam, tam. Widzicie go? Menda społeczno. Idziesz. To bo my...
Siema, siema, zaczynamy kolejny dzień pracy, tak?
No, nie ma lipy.
Zapomniałem rękawiczek, cześć.
Tam mam gumowe jak chcesz.
No ja też miałem, matka mi dała.
W ogóle. Po co ci nawigacja?
No bo czasami się mogę pomylić jeszcze raz. A przyjechałbym szybciej, ale tym bratem się nie da szybciej jeździć.
A po co ci nawigacja tu w aucie?
No bo nie zostawię jej tam, bo tamte auto to...
No kamuś plecak.
No nie wziąłem dzisiaj, byłem tak nieprzygotowany jak nie wiem co.
Ciup te. Dobra, kończę, może się będę odzywał, bo mamy robotę od zajebania, więc... Dobra, lecimy, nie? Działamy se. Idziesz to! Działamy se, jest ciepło tak, że już w koszulce lotomy, znaczy ja lotom. I w ogóle... Czekaj. Mm. Pokaż to. O! Odbierz. Dobra, do auta.
Znaczy coś znaczy.
Um. Dobra, mamy. Możemy śmigać dalej. Jademy sobie na Szczerbicach. Troszkę, że się źle poukładał z rana, kurde, na gibko, że się układał, a końcówka nam tak dowalało roboty. Myślę, że będę miał sześć dych. A ostatnie dziesięć minut dowaliło czterdzieści. Jak tam, panie?
Normalnie.
Żyjesz dzisiaj?
Oczywiście.
Nie za ciepło?
Nie, nie za ciepło, może być cieplej.
No dobrze. No, więc doktorek dzisiaj loto trochę.
Dobra, czekaj. Jeszcze trochę zapłacić.
No, jeszcze trochę będzie lotą.
No ale na tym polega ta robota. Byłoby mi, to bych mu dał jeździć autem. No ale tak.
Później się wykaże jeszcze, będzie na czas.
No, doktorek lato leci z paczką, a ja już już nawracam jak trzeba. To, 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 to też się oszczędza czasu. Zobaczymy, no. Jak jutro będzie ze mną jeździł, jak będzie, to się okaże, co szef wymyśli. Jak tam prawa?
Wolna.
To,
Wolna, wolna. Ja wolę dwa razy spać.
to jutro będzie jeździł on, a ja się będę siedział na prawym zicu
I w chuja leciał.
i w chuja leciał cały dzień. Jak się tylko będzie dało. Ewentualnie jak będzie miał jakieś pytania, to mu powiem coś, nie? A tak chuj. Dał ka kawał chama i prostaka. <laughs> A on se będzie...
Kawał chuja, reszta gada, może być.
Ja, a on se będzie działał. I zobaczymy, co z tego będzie. Czy się nadaje, czy się nie nadaje. Czy umie fruwać busem, czy nie umie fruwać busem. No, wiadomo, o co chodzi. Dobra, widzimy się za chwilę pewnie zaś. No i przed chwilą nagrywałem, ale zapomniałem sobie nacisnąć, żeby nagrywał. Działamy już po Suminie. Jest jedenasta czterdzieści, więc przed dwunastą skończyliśmy Gorzyce. I to lubię, jak o tej przed dwunastą kończymy, to teraz poleciał doktorek Popaczka, szukaj na pace, trochę mu to teraz zajmuje, widza. Więc chyba pójdę mu tam pomóc poszukać, bo będziemy stać tu dwadzieścia lat. I w ogóle. Dobra, idziemy tam zobaczyć. A, znalazł, znalazł. Jest dobrze. Już fura zgasił. Ręczny zaciepał, ale niepotrzebnie. I będziemy śmigać dalej. Jedziemy na Rybnicko teraz.
Tam przygotowano.
Przygotowałeś, no i super. No, jedziemy na Rybnicko, mam nadzieję, że ta Rybnicko tu będzie.
Nagrywasz tym razem, czy zapomniałeś?
Nagrywam, teraz nacisnąłem, <laughs> nagrywam.
No to super.
Będziesz uwieczniony.
To znowu ja, Patryczek, witam.
No, to Patryczek, doktorek, doktor Patryk. <laughs> Więc mamy tu taką telenowela. Zrobimy tu Rybnicko, potem pojadę na Bogunicę z jednym punktem. No i potem tu jeszcze z Sikorskiego chyba z trzy punkty. I będziemy śmigać Dzimierz, Pstrążna, Kobyla i na Rydułtowy będziemy uciekać. Z dwie godziny nam tu jeszcze zejdzie. No i tyle, no. Odezwiemy się później. Może już pod koniec jakieś tam e, wywody dzisiejszego dnia. Czy się doktorowi podobało, ale pewnie, pewnie, pewnie powie, że ja.
Pewnie powie, że tak, a ci się podobało, to nieważne.
<laughs>
<laughs> Ale jakby się nie podobało, to już by to nie było.
Też, też prawda w ogóle.
Już bym sobie znalazł inną pracę.
No, dobra, lecimy, widzimy się później. Dobra, zarzek się nabeblał, kurde, zapomniałem załączyć nagrywania. To jest czternasta piętnaście kaś.
Są już na Czernicy. Na Rydułtowach zrobiliśmy parę stopów. Ale chyba, kurde, doktorek nie umie znaleźć paczki na pace. Bo się krząto tam, pakalo to cało. I w ogóle chyba idę mu pomóc, bo nigdy nie znajdzie. O, mo, dobra, znalazł. Leci z paką i w ogóle. Więc tak działamy. <clears throat> No i co? Tak Czernica do piętnastej skończyć, no to potem reszta już na Rydułtowach jakoś pójdzie, nie? I w ogóle. Ale o, idzie. Znalazłeś ta paczka?
Tak, bo to była nie ta, co była ta tam z tyłu.
No, kurde, i szuko, i szuko.
No bo tam było więcej paczek z zielonym paskiem.
Nie? No to trzeba czytać, co jest napisane.
Włączyłeś nagrywanie?
<laughs> Ja, teraz.
A, to dobrze.
A Godek przed chwilą bez nagrywania.
Aha.
I patrza, Godą nie świeci się. W ogóle. Więc tak se działamy. Jademy teraz na Buczyna z kolejną karmą. Pewnie to będzie ta, co żeś już wcześniej znalazł se.
No.
Tu przy drzwiach pewnie była.
Tak.
No. To teraz tam. Potem jademy po odbiór na Buczyna po jeden, a potem na Jana i tam w ogóle i w ogóle. No, troszkę się najeżdżymy jeszcze chwilę. Tak, od do piętnastej skończymy Czernica, będzie zajebiście. I w ogóle.
Dużo paczek nie zostało.
No nie. Jakieś dwadzieścia stopni, plus minus dwadzieścia pięć może. Więc nie ma źle, dwie godziny roboty może. Ale tak do szesnastej by my się wyrobili, byłoby zajebiście w majonez. I tyle. Dobra, potem na podsumowaniu się jeszcze zobaczymy. Bo coś mi ten kurde doktor...
A zobaczy siebie jutro na YouTubie pewnie.
Pewnie tak. Doktorek nic nie godo za wiele, kurde.
No na razie wiesz, nie będę ci się wtrącał w kadrę, jeżeli ty, jeżeli ty mówisz, nie?
No uspokoił się i nic nie chce gadać. Czemu nic nie gadasz, nie?
Jak to nie chcę mówić, no ja mam ci się wtrącać między wódkę a, a zakąskę, co?
No, powinieneś czasami.
Jeżeli ty, ty rozmawiasz, to żeby było dobrze w mikrofonie słychać, no to nie mogę ci się wtrącać, prawda?
Coś w tym jest.
No.
Ale są ludzie, którzy się wpierdalają.
Między wódkę a zakąskę.
Tak, dokładnie, a nie powinni.
Co jest bardzo niesmaczne.
Bardzo. I niekulturalne, bym powiedział.
Wręcz.
Można czasami <clears throat> mieć przystawiony nos przez to.
Nie tylko nos.
<laughs> No, więc tak se działamy. Potem wam pokażemy, co używaliśmy do dezynfekcji. I ochrona nas, żebyśmy się kurde nie zarazili koroną.
Tylko nie pijcie tego.
No, nie pijcie tego, bo jeden pił i już nie żyje. Z tego co wiemy.
A mnie już gardło szczypie.
Więc jest jak jest. O, jechał U P S, który się nigdy nie witał. Ręce mu chyba kurde opuchły i nie umie ich dźwignąć. Więc Kij mu w oko. Dobra, jadymy, widzimy się później na podsumowaniu, co używamy, jak używamy, hej.
Na razie.
Kręci się, kręci się. Dobra, my już mamy koniec.
Musi.
<laughs> My już mamy koniec.
Na razie spadam na chatę.
No jeszcze nie, kurwa, kaj ci się śpieszy.
No jeszcze chwila.
Dzisiaj jeżdżamy ze sobą raczej ostatni raz, jutro już doktorek będzie sam śmigał po rejonie, po Pszowie, Lubomi, Syryni, znaczy pewnie ino po jakiejś mniejszej części, nie wiem, może po samej Syryni i Lubomi, albo po samym Pszowie. Jeszcze zobaczymy, co tam szefo wymyśli, ale są już jakieś plany. E, jak, jak ci się dzisiaj podobało?
Normalnie, to jak zawsze, no.
No jak zawsze, no wiesz, mogłeś już...
No praca mi się podoba, bo nie siedzisz cały czas na dupie. Trochę sobie pochodzisz, trochę sobie pojeździsz, no i wszystko, no co ci mam powiedzieć.
No i robota jest git, nie?
Jedynie trochę trzeba mózgu używać.
No przede wszystkim, bo...
Przynajmniej trochę.
Przynajmniej trochę, przy...
No.
ale przede wszystkim używać mózgu i wtedy jest wszystko dobrze. Patrzeć na ceny, znaczy ceny, czy jest pobranie, czy nie.
Żadna praca nie jest zła, jak myślisz.
No dokładnie, no wiesz, nie jest ciężko, no. Skończyliśmy o szesnastej, jest szesnasta, jada doktorka zawieź. Panie doktorku, jakich płynów dzisiaj używaliśmy do dezynfekcji? Byś powiedział.
Wyso- wysokoprocentowych. Tylko proszę ich za dużo nie wdychać, ponieważ powodują bardzo szybko uzależnienie i banie.
Wysokie procentowe? Tak. Tak. Nazywa się to U N coś tam, kurde, czy nie wiem.
Dokładnie to, to jest preparat dezynfekujący D R dwadzieścia, czyli Doktor dwadzieścia.
Doktor dwadzieścia, czyli kolega nasz, doktor y, Sir Patryk, y, produkuje to u siebie w mieszkaniu, ale bardzo mocno kopie, robi to kurde z wina, rozcieńcza i jest to białe potem, a i ma sześćdziesiąt procent, więc to już jest magia, wyższa szkoła jazdy.
Bardzo mocno kopie. Radziłbym tego za dużo nie pić, bo możesz oślepnąć.
Tak, można oślepnąć, my tam troszkę se po, popijamy, jak tam co.
Chyba że przez chleb przepuścisz.
Po pięćdziesiątce co godzinę se chlub, wtedy jest fajnie. Włosy dęba stawają na rękach, więc nie ma źle. Używaliśmy też rękawiczek Latex sto z firmy jakiejś tam, nie wiem, nie widzę, bo jadę. Więc takich też używaliśmy przez jakieś pięć minut. Po czym doszliśmy do wniosku, że nas wkurzają, więc przestaliśmy tego używać. No,
Lepiej, lepiej bez gumy, bo to tak samo jakbyś lizał papierek, lizaka przez papierek.
no właśnie, albo jadł ciastko przez szyba, więc tak to mniej więcej wygląda.
O.
No i co? No to chyba było wszystko nasze takie zabezpieczenia przed koronawirusem. No najważniejsze dezynfekować te kurde ręce po każdym kontakcie z, albo z klientem lub gotówką, przede wszystkim gotówką, tak żeśmy też robili, albo klientką.
Albo klientką.
Więc tak żeśmy robili i miejmy nadzieję, że nic żeśmy nie złapali. No i co? No i to by było chyba na tyle z naszej strony. Wszyscy są zadowoleni, zrobiliśmy sto procent oczywiście, tak jak wczoraj.
Skończyliśmy godzinę wcześniej. I to by było na tyle z naszej strony. Ja się...
Na razie, do zobaczenia jutro.
Dokładnie, ja się z wami też żegnam. No, czy jutro się będę widzieć, to się okaże, nie?
Na pewno, że będziemy gdzieś widzieć.
No gdzieś na pewno, bo ci pewnie paczki przywiozę, <laughs> jeżeli pojedziesz sam.
No.
No, to więc do zobaczyska, łowcie się dobrze. Widzimy się w lepszych czasach. Ejo!
Na razie.